Siema, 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 z tej strony początkujący rolnik. Jestem na działce z pszenżytem. Kłosy już są, jak widać, tak się prezentują. O, proszę sobie zobaczyć. Tak wygląda większość działki. Tu od miedzy jest taki z braku wody. Wiadomo, nie dorzuciło na, nawozu tak dokładnie. W takiej dawce jak zaraz y, parę metrów za siewnikiem. No tu przy takie malutkie są, no trzeba się cieszyć z tego, co jest. Teraz tylko jedynie co pozostało, to modlić się o deszcz. Ale osiemdziesiąt procent działki są takie kłosy, więc może coś z tego będzie, może coś się odda. Mam nadzieję, że się odda. Yy, strasznie takich małych ślimaczków, nie wiem, robaczki, ślimaczki, jak to się nazwać, jest na nim. Zaraz wam pokażę. O coś takiego. Tak to wygląda. Jak widzimy po kolano. Yy, odmiany wam nie powiem, nie pamiętam, ale tu widzimy, no jest jakiś kłos, no jest. No. Z cudów tutaj się nie spodziewam, ale, ale tak się prezentuje. Mówię, większość działki jest, jest w takich większych kłosach, osiem dziesięć ziaren na, na kłosie. Jeszcze wychodzą. O, proszę bardzo. Także miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Eee, co mogę wam więcej powiedzieć? Czekamy na efekt. Tutaj widzimy, się sypnęło więcej nawozu, to jest ładny, gęsty, duży. A tutaj od miedzy tak nie dorzuciło nawozu, widać taki ładny łuk. Jak lejkiem siałem, że nie dorzuciło i, i widać po prostu, że jest większe. Jeszcze raz zostanie dokarmiony dolistnie. I tak oto się prezentuje całe pszenżyto. Tak wygląda. Takie mamy kłosy. A na efekt to już musimy czekać do żniw. Czy się odda, czy się nie odda. Miłego oglądania. Początkujący rolnik. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, komentowania. Pozdrawiam.